Gmina Polkowice otrzymała tytuł najbogatszego samorządu w kategorii miast powiatowych w rankingu wydawnictwa Wspólnota Samorządowa.
Ten ranking wykonywało, wykonywali specjaliści z Uniwersytetu Warszawskiego. To bardzo miłe wyróżnienie, ono zobowiązuje. Ja zawsze powtarzałem, że nie sztuką być pierwszym w rankingach, sztuką jest to, aby tak zarządzać gminą, żeby mieszkańcy odczuli to, że jesteśmy najbogatszą gminą w Polsce.
Gmina Polkowice bije rekordy, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych. To pomaga w uzyskaniu zrównoważonego budżetu.
Uzyskała pięćdziesiąt milionów środków zewnętrznych. Rekordowa liczba, część z nich to środki na infrastrukturę, z czego bardzo się cieszę, bo to oznacza więcej dróg w Polkowicach i dróg o lepszej jakości. A jeśli chodzi o budżet, to dodatkowo w ramach naprawdę bardzo odpowiedzialnej polityki finansowej udaje się nam zmniejszyć zadłużenie gminy o szesnaście milionów złotych.
W uniknięciu kryzysu gospodarczego w regionie mają pomóc liczne inwestycje infrastrukturalne i nie tylko.
Cały czas pracujemy w referacie inwestycji nad tym, aby skutki kryzysu nie, nie dotknęły lokalnej gospodarki. Próbujemy, próbujemy ją ożywiać poprzez intensyfikację działań inwestycyjnych. Zlecamy zarówno projekty, jak i staramy się o pozyskanie środków zewnętrznych.
Czy kryzys związany z pandemią koronawirusa widać już w finansach gminy Polkowice?
Jeszcze na szczęście nie. Te wpływy za, zarówno z C I T u, jak i z P I T u są stabilne, wpływają w podobnych wielkościach jak w roku ubiegłym, ale oczywiście lepiej chuchać na zimne i, i właśnie między innymi dokonując takich działań jak zmniejszanie zadłużenia, stabilizować budżet gminy, tym samym gwarantując mieszkańcom to, że jakość ich życia w Polkowicach nie zostanie zmniejszona.
Polkowice być może unikną spowolnienia gospodarczego związanego z pandemią. Patrząc na wynik w rankingu najbogatszych miast powiatowych w kraju, można powiedzieć tak, że to miasto na to po prostu stać. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.